Chwaliszewo sześćdziesiąt osiem to jest adres wybitnej rozrywki. Tutaj można przyjść, zagrać w różne gry planszowe. Mamy tutaj ponad pięćset tytułów różnych planszówek, a najlepsze jest to, że nie muszą Państwo w ogóle czytać instrukcji, ponieważ nasi instruktorzy fachowi wytłumaczą, jak i w co się gra. Można tutaj nie tylko zagrać w wyśmienite gry, ale zjeść bardzo smakowite jedzenie, nie tylko słodkie ciasto, na przykład szarlotkę z lodami, serniczek z malinami, ale również jakieś pierożki, yy, na przykład patelni, bądź yy, interesujące inne dania yy, główne, które zaspokoją każdy głód. Warto dbać o zdrowie, dlatego zachęcamy Państwa, żeby wyszli Państwo na spacer, przeszli się na przykład nad Poznańską Wartą. Idąc spacerem przez na przykład Chwaliszewo, zapraszamy do Poznańskiej Kliniki Serca, gdzie można zbadać stan swojego zdrowia, stan swojego serca. Zachęcamy, żeby dbać o nie regularnie, a potem po badaniach zapraszamy do naszej wybitnej yy, planszówkowej kawiarni, gdzie można zagrać ponad pięćset tytułów gier. Chwaliszewo sześćdziesiąt osiem. Jeśli mają Państwo ochotę na wyśmienitą zabawę, zapraszamy Kawroz Club Chwaliszewo sześćdziesiąt osiem.